Cześć, z tej strony Wolt Wizja. Dzisiaj porozmawiamy o bardzo ważnym temacie w aspekcie zapewnienia bezpieczeństwa przed porażeniem elektrycznym. Chodzi o elektroenergetyczne typy sieci zasilających niskiego napięcia. Rozróżniamy pięć z nich, a każdy ma swoje oznaczenie literowe. Są to I T, T N, T N C, T N C S oraz T N S. Skupmy się więc najpierw na tym, co owe litery oznaczają. Pierwsza z nich to w każdym przypadku I lub T. Oznacza ona rodzaj połączenia punktu neutralnego źródła zasilania, takiego jak generator czy transformator, z ziemią. Jeśli jest to T, to punkt neutralny ma bezpośrednie połączenie z ziemią. Natomiast jeśli I, to punkt neutralny od ziemi jest odizolowany. Druga litera oznacza sposób połączenia z ziemią urządzenia lub odbiorników energii elektrycznej. Prostymi słowami chodzi o żyłę, która podpięta jest do styku ochronnego urządzenia lub jego obudowy i o to, w jaki sposób powiązana jest ona z ziemią. Jeśli druga litera to T, to mamy bezpośrednie połączenie z ziemią każdego urządzenia oddzielnie. Natomiast jeśli N, to połączenie z ziemią realizowane jest wykorzystując przewód zasilający. Trzecia litera odnosi się tylko do układu T N, ponieważ tylko tam występuje. Może to być litera C, która mówi nam o tym, że mamy do czynienia z siecią z przewodem neutralno-ochronnym, P E N. Może to być również litera S, która wskazuje na to, że sieć posiada niezależny do przewodu neutralnego przewód ochronny P E. Jeżeli w typie sieci występuje podział przewodu P E N na przewód P E oraz N, to mamy do czynienia z typem C S. Wstęp za nami, to teraz omówimy każdy możliwy typ sieci po kolei. Pamiętaj, żeby polubić, subskrybować, skomentować i zapytać. Zacznijmy od układu I T. W układzie tym punkt neutralny transformatora jest odizolowany od ziemi lub połączony z nią przez bardzo dużą impedancję. Odbiornik podłączony jest do odseparowanego od transformatora uziemienia. Oznacza to, że w przypadku kiedy jakieś urządzenie będzie miało zwarcie przewodu czynnego do obudowy, która jest uziemiona, to prąd zwarcia będzie bardzo mały i nie spowoduje natychmiastowego wyłączenia obwodu. Jest to najbezpieczniejszy z wszystkich systemów i gwarantuje największe szanse na nieprzerwaną pracę. Dzięki temu system I T jest szczególnie używany tam, gdzie ciągłość zasilania jest kluczowa, na przykład w szpitalach, kopalniach czy zakładach przemysłowych. Jest on jednak bardzo drogi w eksploatacji i bardzo drogi w montażu.
Typ ten wymaga specjalnego nadzoru izolacji, który najczęściej realizuje się za pomocą przekaźników kontroli rezystancji izolacji wpiętych pomiędzy przewody czynne a odseparowane uziemienie. Sprawdza ono, czy któreś z urządzeń lub przewodów przy odbiornikach nie jest zwarte do tego uziemienia. Jeżeli jest, to wysyła stosowny alarm lub rozłącza obwód czy nawet całą sekcję. Jeżeli chcesz, żebym nagrał bardziej szczegółowy filmik na temat systemu I T, daj znać w komentarzu. Teraz czas na układ sieci T T. W układzie tym punkt neutralny transformatora jest uziemiony, natomiast odbiorca ma swoje własne, niezależne uziemienie ochronne. Oznacza to, że przewód ochronny nie jest bezpośrednio połączony z punktem neutralnym sieci. Rozwiązanie to często spotykane jest na terenach wiejskich oraz w domach jednorodzinnych, gdzie sieć nie posiada przewodu ochronnego z zakładu energetycznego. Wymaga stosowania wyłączników różnicowo-prądowych, które zapewniają skuteczną ochronę przed porażeniem. Główną zaletą T T jest prostota i niezależność od sieci dostawcy. Jednak kluczową rolę odgrywa tu wyłącznik różnicowo-prądowy. To on błyskawicznie odłącza zasilanie przy uszkodzeniu izolacji, chroniąc użytkowników przed porażeniem prądem elektrycznym. Teraz kolej na sieć T N C. Jest to jeden z najprostszych systemów, jakie spotkamy w instalacjach elektrycznych, szczególnie w starszych budynkach. W tym układzie przewód neutralny i ochronny są połączone w jeden wspólny przewód, który nazywamy pen. Oznacza to, że zamiast osobnych kabli dla funkcji neutralnej i ochronnej mamy jeden wspólny tor. Rozwiązanie to było kiedyś bardzo popularne, głównie ze względu na niższe koszty materiałów i prostszą budowę instalacji. Jednak dziś wiemy, że ma ono pewne ograniczenia. Największym problemem jest bezpieczeństwo. Jeżeli przewód P E N ulegnie przerwaniu, urządzenia metalowe, które powinny być uziemione, mogą znaleźć się pod niebezpiecznym napięciem. Z tego powodu sieć T N C nie jest już zalecana w nowych obiektach, a stosuje się ją tylko tam, gdzie nie ma możliwości modernizacji. W skrócie, T N C to prosty, ale przestarzały system. Działa, o ile jest w dobrym stanie, ale wymaga szczególnej ostrożności i regularnych przeglądów, żeby nie stał się potencjalnym źródłem zagrożenia. Pora na system T N S. Jest to bardziej nowoczesne i bezpieczne podejście do dystrybucji energii elektrycznej. W tym układzie przewód neutralny N i ochronny P E są całkowicie oddzielone na całej długości instalacji. Dzięki temu każdy z nich pełni tylko jedną, jasno określoną funkcję. Neutralny odprowadza prąd roboczy, a ochronny dba o bezpieczeństwo użytkownika, odprowadzając prądy upływowe do ziemi. Taki podział przewodów sprawia, że system jest odporny na awarie typu przerwanie przewodu neutralnego, a dodatkowo pozwala stosować nowoczesne zabezpieczenia jak wyłączniki różnicowo-prądowe R C D, które skutecznie chronią przed porażeniem.
Najważniejszą wadą tego systemu jest często sporo większy koszt okablowania, bo trzeba prowadzić o jedną żyłę więcej, która przy większych obiektach lub sieciach dystrybucyjnych potrafi zrobić znaczenie. Z tego też powodu wymyślono następny i już ostatni typ sieci, T N C S, czyli połączenie systemu czteroprzewodowego z systemem pięcioprzewodowym. Jest to jednocześnie najczęściej występujący typ sieci w Polsce, więc warto o nim posłuchać. W praktyce wygląda to tak, że od transformatora do głównej rozdzielni budynku prowadzony jest wspólny przewód P E N, czyli połączony neutralny i ochronny, jak w systemie T N C. Dopiero w rozdzielni następuje jego rozdział na osobne przewody P E, czyli ochronny, oraz N, czyli neutralny. Podział ten nazywany jest podziałem przewodu P E N. Na pewno nagram o nim wkrótce film, który dokładnie pokaże, jak prawidłowo go wykonać. W systemie tym mamy więc zalety finansowe taniego w wykonaniu systemu T N C oraz zalety bezpieczeństwa pięciożyłowego systemu T N S. Stąd nazwa T N C S. Dziękuję za oglądanie. Pamiętaj, żeby zostawić lajka i subskrypcję.